Hej, macie czasami tak, że macie jakąś dziwną czujkę? Także myślicie se tak. Ale bym se zrobił coś tam i tak dalej. Macie tak czasami? No to czasami tak się zdarza, że niektórzy ludzie mają trochę mocniejsze czujki od innych ludzi. Tak bym to powiedział. I ja chciałem wam opowiedzieć, że... Bo jeżeli ktoś z was wie, to wiecie, że istnieje człowiek, któremu w listopadzie albo we wrześniu, czy tam w październiku, jeden, chyba we wrześniu, a na końcówce września, dałem osiemnaście tysięcy złotych. Tak o, po prostu. Powiedziałem, masz kurwa, pomnażaj se. Co se zarobisz, trzydzieści procent jest twoje, chuj, działaj se. No i ten człowiek po wszystkich, mm, tak jakby tam odliczeniach i tak dalej, dzisiaj ma około, no właśnie nie wiem ile ma, ale wiem, że ma około czterdzieści pięć tysięcy, no i mu tam wypłaciłem. <clears throat> Wypłaciłem, kurwa, ile wypłaciłem, no co no, no, no poszło, kurwa, pieniędzy w chuj. Smutna żaba, że trzeba pracownikom płacić. Jakby się nie płaciło pracownikom, to by kurwa lepiej było. No ale cóż. I ja chciałem pochwalić tego człowieka publicznie, znaczy pochwalić, kurwa. No opowiedzieć o sytuacji, która miała miejsce. No więc tak, to jest skinplace. Sprzedać skiny se można. Jak se macie jakieś spoko, że tu spoko wychodzą. Czę-, często kosy nawet spoko wychodzą. Wiem, że korzystacie. Dużo kos może spoko wychodzić, więc ja zachęcam do tego. A pewnie na buyorderach, jak się kupuje na Steamie, to też można jakoś to ograć. Więc to spoko, a to małpa. Małpę znacie. Strona do wymieniania przedmiotów i w ogóle. I tu też czasami można niezłe akcje znaleźć. Pozdrawiam i małpę, i Skinplace'a. Więc ten człowiek około półtora tygodnia temu uznał tak. Nie wiem, czy półtora tygodnia temu, czy kiedy. W każdym razie w momencie, kiedy to się jeszcze nie wydarzyło, może trochę dłużej, że kurwa uzbierało się z jak-, z-, w jakiś sposób około szesnaście tysięcy złotych na Steamie. W sensie nie, że uzbierało się, tylko że powiedzmy ma pięć tysięcy, pięć tysięcy, pięć tysięcy. Że tak mu przychodzą, no bo to on ma bardzo duży ten o-, obrót, jeżeli chodzi o Steama. No i że jakby przychodzą mu non stop pieniądze, musi coś z nimi zrobić. I kurwa pisze do mnie tak: ej X D, ale jaja zoba. I pokazuje mi, uwaga, cały, nie wiem czy, nie wiem czy magazyn, może nie magazyn, pół magazynu, o tak to powiem. Pół magazynu skrzyni rękawic. Kupionych za kurwa chyba cztery dychy czy coś takiego. Czy czterdzieści, o, za czterdzieści pięć złotych, tak. Za czterdzieści pięć? Nie, kurwa, za czterdzieści pięć. Jak to było? Za trzydzieści coś. Za trzy-, trzydzieści coś złotych. Tak, bardziej trzydzieści dziewięć. Coś tego typu. I ja tak na to patrzę i se myślę, kurwa, tak.
Bo ja wiedziałem o tym, że istnieje jakby to zagranie, nie? W sensie w momencie, kiedy ono się działo, to wiedziałem, że ono istnieje. No bo było takie zagranie. Rzeczywiście, ono było w miarę obvious, żeby je wykonać. Nie było pojebane. Nie trzeba było być Sherlockiem Jamesem, żeby nakupić w tym momencie od zajebania glove case'ów. To naprawdę było takie dosyć oczywiste zagranie do zrobienia, tak bym to powiedział. Tylko to, czego ono wymagało, to bardzo dużo Steam Balance'u i bardzo duże jaja. Tylko nie spodziewałem się, że człowiek z naszego community, który zresztą, to jest, ja nie powiem, ja nie przyszedłem kurwa do żadnego, żadnej osoby, która jest ogarnięta. Nie, ja po prostu kurwa przyszedłem do debila, wrzuciłem debilowi osiemnaście tysięcy złotych na Steama, powiedziałem: naucz się kurwa Steama i jak chcesz coś zarobisz, to sobie będziesz miał. I ten debil w momencie, kiedy siedział kurwa przed tym wykresem, powiedział: dobra kurwa, pora włożyć ponad połowę, czy tam połowę tych pieniędzy, które mam, na tę skrzynkę, zobaczymy kurwa, co się wydarzy. To całkiem kurwa impressive jak na to. Trzeba mu przyznać jakby, że całkiem kurwa ciekawe zachowanie z jego strony. Nie wiem, w jaki sposób on to kurwa zrobił. Nie mam zielonego pojęcia. Znaczy wiem, wiem, bo go nauczyłem, jak się te zagrania kurwa robi. W sensie pokazałem mu sposób robienia tych zagrań, żeby w takie rzeczy robić, nie? I to nie było głupie zagranie z, te, z tej perspektywy. Znaczy, o. Jak było, o, nawet bym powiedział tak, no bo tu, w momencie, kiedy było to, tu, o, tu, teraz, tu, chyba siódmego, zobaczcie sobie, czy na kanale istnieje siódmego albo ósmego film o tym, że glove, na glove case'ach coś się dzieje. siódmego albo ósmego kwietnia na tym kanale pojawił się film, że na glove case'ach coś się wydarza. Że coś jest kurwa nie tak z tymi, z tymi skrzynkami. Jest taki film, normalnie. Bo na nich się naprawdę coś działo. I na nich yy, zdecydowanie można było widać, że coś się, coś się za chwilę wydarzy. Ale żeby ktoś wziął, kurwa, siedząc przed komputerem uznał, no dobra, no to w takim razie wpierdalamy w nie all-in, no to trzeba mieć, kurwa, nieco najebane w bani. Trzeba przyznać, że to, to, to chyba, kurwa, jakieś schorzenie umysłowe. No nic, ja publicznie dziękuję za to, no bo to jakby, ja powiem tak, że jakby nie było, to są, nie wiem, kurwa, całkiem niezłe wakacje chyba. Yy, tak bym to nazwał. Yy, albo, nie wiem, yy, wynajem mieszkania we Warszawie na dwa dni. Jedno z tych dwóch, zależy co. Yy, także nie wiem, ja, ja ogólnie dziękuję za to. I wam powiem tylko tak, że jaki jest z tego morał. No kurwa taki, że nawet debilowi się coś kurwa na tej platformie może udać. Ta pl- platforma jest naprawdę debilo kurwa odporna. Że ja ogólnie, ja ogólnie ta, takie wrażenie wyniosłem z tego, że coś takiego się odjebało.
Po prostu działamy na debilo odpornej platformie. W chuj. No. I to mój statement oficjalny. Chciałbym pozdrowić i życzyć miłego dnia. Was, wam, wa, was. W sensie nie, że was, że co po niemiecku, tylko ten. Jest ktoś kurwa jeszcze w naszym community, który coś takiego zrobił? Bo ja jestem przekonany, że nie jedna osoba. Patrząc na to, że taki, no ja to nazwę, że taki debil kurwa robi takie rzeczy. Jeżeli ktoś, kto pierwszy raz zobaczył Steama, wzi- wziął, ja nie wiem w ogóle, jak on to kurwa znalazł, tak zupełnie szczerze, ja nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób ten człowiek, bo on tego nie znalazł tak samo jak ja. Bo ja to znalazłem tak, że były se pokazane tre- trending e, zakupy na Jupinie. Tak zna- znalazłem to zagranie. Były trending zakupy i nagle było plus piętnaście procent na skrzyni Glove, a ja mówię, ona jeszcze jest na Steamie po starej cenie. No to tutaj musi kurwa coś się wydarzyć za chwilę. I na floacie nic się nie działo jeszcze. Dopiero z opóźnieniem kilkugodzinnym, chyba dwu, trzygodzinnym, poszło o osiem procent na floacie cena. No dobra, no to że ja widzę coś takiego, że dla mnie to jest w miarę tam obvious, że coś się za chwilę wydarzy. No nie, i sobie tam mogę zrobić o tym film. Znaczy, obvious, nie obvious, no. Często takie rzeczy się dzieją bez, bez powodu. No nie, to nie jest no, znowu tak, że od razu się coś musi wydarzyć, ale dzieją się takie rzeczy. Mm. No to je-, jeżeli, jeżeli dla mnie to coś takiego, no to ja nie wiem, w jaki sposób on to kurwa znalazł. Jakby jaką metodą? Jakie kurwa, jaki sposób dał mu możliwość wglądu kurwa w coś takiego? To oznacza, że ten, ten człowiek musiał siedzieć kurwa jak debil wtedy przed komputerem, jak po prostu taki kurwa idiota, wziąć wszystkie kurwa skrzynki, wszystkie kapsuły, odpalić kurwa kalkulator i, i mówić tak. Dobra, tu do floata kurwa jest tak, tu do floata jest tak, tu do floata jest tak, tu do floata jest tak. Ja muszę się go zapytać, jak on to kurwa zrobił. Jak, jak on to wziął i policzył? Jak to mu kurwa wyszło? W jaki sposób ten człowiek wziął, wszedł kurwa w ten kalkulator, przesiedział te kilka godzin i akurat wybrał kurwa tę skrzynkę, która wyjebała najbardziej. Jaką kurwa metodę on zastosował, żeby kurwa osiągnąć taki efekt? Jak się, jak się dowiem, jak się jakby dowiem, co, co on odjebał, żeby coś takiego się wydarzyło, dokładnie. Jakby w jaki, w jaki sposób on to kurwa przekminił i jak on to wymyślił, żeby coś takiego się stało, to wam dam znać. W sensie zrobię sobie jakiś film, nie wiem, może dla wspierających, czy yy, gdzieś. Ja się, ja się będę musiał go naprawdę kurwa dopytać.
I jeszcze, ale on, on ogólnie dokupował dużo skrzynek, to nie tak, że jedyną kupił. Kupił jeszcze dużo Horizonów. Horyzontu. A to nie wiem, czy tam mu wyszło akurat. Myślę, że tutaj mógł... No właśnie. Tutaj akurat mógł być jak być. Ale to też zależy, po ile kupował, nie? Bo to wcale nie, nie musi być takie ten, zakończone. Tu nie wiem, jak mu wyszło na Horizonach. Możliwe, że... Znaczy ja wiem, jak to on to liczył, więc jakby tam się nie dało wjebać, to najgorsze co to by po prostu nie zarobił, nie? Ale jakby jestem... Ja jestem pod wrażeniem ogólnie, że taki debil może robić takie rzeczy. No i to na tyle. Yo.